Kobiety grube, chude, sztuczne, bez makijażu, z makijażem, gospodynie domowe, celebrytki. Dziś do Was apel. Kochane, pokażmy swoje wartości i mądrość. Czas skończyć z fałszywymi kontami, dokuczaniem sobie, pokazywaniem siebie z najgorszej strony. Pokażmy to, co mamy piękne. Więc tak czyńmy, by być motywacją dla młodego pokolenia. Drogie kobiety, czas na mądrość i wartości. Czynią nas silnymi i pięknymi wobec siebie i innych. Drogie panie, więcej szacunku, zrozumienia, wspierania i mądrości. To da tobie i twojej rodzinie oraz innym bogactwo wartości i sprawi, że poczujesz piękno wewnętrzne, a ono daje poczucie spełnienia, siły i mądrości.